Musimy ją oczyścić i wrzucić na grill.
Cook it before you chop it all up.
Można też ugotować ją w kawałkach. Nie jesteśmy w Atlancie.
No.
Musimy usunąć łuski i ości.
We'll do it your way.
Take the bones out.
Prawdziwa Martha Stewart.
I'm not Martha Stewart. I've already been to jail.
Nie jestem Martą Stewart, bo siedziałam w więzieniu.
Americans don't understand the energy in Mykonos, which is very relaxed.
Amerykanie nie rozumieją energii obecnej na Mykonos.
Mykonos is a very small island, and everyone knows everything.
To mała wyspa, więc wszyscy dobrze się znają. Czy oko można zjeść?
Yeah.
Tak.
Yeah.
Zwymiotuję?
No, you're not gonna throw up.
Nie.
Just swallow it.
Ma spuchniętą stopę. Opatrzyć ją? Zaraz się tym zajmiemy. Witamy w Mykonos.
The people that are coming as V I P guests, I want them to feel comfortable because it's about building a brand and making a business.
V I P odwiedzające nasz klub mają czuć się komfortowo i bezpiecznie. Na tym polega nasza marka.
It's a safe place for the V I Ps to come.
Tego jeszcze nie było. Dziękuję bardzo. Nie zdejmuj opatrunku i nie obciążaj nogi. Stój na siedząco. Nie pozwólcie mu tego zdjąć. Doktor Lindsay. Zamieniam się w mamę. Gość tańczy od rana. Ten pan próbuje zwrócić na siebie uwagę.
Lohan Beach House. It's a controlled environment where people can be happy.
W naszym klubie można poczuć szczęście.
My biggest fear in the world is being judged.
Najbardziej na świecie boję się bycia ocenianą.
Come here, come here.
Gdzie jest Panos?
I got into this 'cause I love music and I love people being happy, and I don't like people judging people.
Zajęłam się tym, bo kocham muzykę i radosnych ludzi. Nie akceptuję oceniania. Powinniśmy oblać go szampanem.
This is the Lindsay that I love.
Taką Lindsay uwielbiam.
She knows how to have fun.
Ona potrafi się dobrze bawić.
And today, she wants to party.
Dziś chce zabalować.
This is the Lindsay that I want people to see.
Ludzie powinni oglądać taką Lindsay.
And I think that because
When I slay, I'm the devil. When I play, I'm heavy metal. I keep the change, I make a treasure. While I do it in my bulletproof stiletto.
The second I saw Lindsay running around with the champagne gun, I was like, yes.
Ucieszyłem się na widok Lindsay z karabinem na szampana.
When she loosens up, it makes us loosen up.
Gdy ona jest rozluźniona, pracuje się łatwiej, a w klubie panuje świetny nastrój.
It makes the whole vibe of the club much more fun.
The way, let me do my thing. The way, let me do my thing. I said, let, let, let me do, let me do my thing. Let me do, let me do my thing. Do my thing.
Czuję się jak Putin.
when she's doing the champagne shower and shooting the champagne on people, she's amazing in this.
Nikt nie oblewa ludzi szampanem tak jak ona. Stańcie w rzędzie. Wszyscy.
I want Lindsay to have fun.
Imprezująca Lindsay przyciąga klientów.
This thing brings more clients to us.
O to tu chodzi.
And that's what it's all about.
Let me do my thing.
Oh my God, oh my God, oh my God. I'm so scared, I'm so scared.
So I see Lindsay with the champagne gun. They want us to get into a line like peasants waiting to be squirted.
Lindsay wyjęła karabin na szampana i ustawiła nas w rzędzie jak parobków.
And that's just not my thing.
Nie lubię moczyć włosów, ale muszę udowodnić, że jestem gotowa na wszystko.
I don't like for my hair to be wet, but I'm just really just trying to prove myself to Lindsay.
Trzy lata temu ówczesny chłopak Lindsay uderzył ją na tutejszej plaży.
Was there on that beach with her ex-boyfriend. She got hit by him.
I was in a very tumultuous relationship.
Byłam w burzliwym związku.
I was in a different place in my life.
Zamiast się popłakać albo zezłościć, obiecałam sobie, że ta plaża będzie kiedyś moja.
Instead of crying or getting angry, I said, I'm gonna own this beach one day because I always want everyone to feel safe.
Chcę, żeby wszyscy czuli się tu bezpiecznie.
She wanted to like remember this beach as a very fun place, not what happened to her.
Zależało jej na tym, żeby plaża kojarzyła się z radością, a nie przemocą.
I made it something that is meaningful to me.
Ta plaża wiele dla mnie znaczy.